Siemano widzowie, witam w następnym odcinku z Minecraft. W dzisiejszym odcinku mam koło fortuny, które będzie losować, e, co mamy zbudować w Minecraft. Oczywiście to polecam do zostawienia łapki i suba w górę i komentarz.
Dodatkowo będę mówił, a, ko, a koło będzie mówiło, czy be, może, czy będzie co robił, czy nie.
No, e, ben, znaczy to jest, o, to nie jest to, to nie jest to koło. Poczekajcie, muszę zmienić koło fortuny. Miałem tu jeszcze jedno. O, tu jest. Tylko musi mi się reklama zabrać, więc poczekajmy chwilę. Macie dwie sekundy na zostawienie lajka i suba. Już zero. Fajnie, szybko to czas mija. Tak, kręć. Wybiera mi kolor. Zaczynamy teraz. Patrzymy, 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 jaki kolor mi wylosuje. Gra nowa, muszę jeszcze jeden raz zakręcić. Nowa gra, jeszcze jeden raz. Widzowie, czekajcie, musi mi wylosować. Patrzymy. I co wylosuje? Czer... Czerwony. Czyli mogę wszystko zbudować z czerwonego. Więc mówisz mi, co mam zbudować z czerwonego. Zaczynasz.
Czerwonego, tak jak w zeszłym odcinku, jeśli widzowie nie oglądaliście, to musicie jeszcze nadrobić.
No.
No to z czerwonego, pomyślcie, co by to było. E, O! Masz, pamiętasz ten biały domek, co w jednym odcinku budowałeś? Masz wszystkie szyby wymienić na czerwone.
Chodzi mi o inną budowlę.
A mi, a mi chodzi o ten biały domek, co tam raz.
Ale nie możesz tego, musisz mi powiedzieć, jak mam zbudować.
No to taki cały przeszklony.
Okej. Da się zrobić. A! O, już jestem? Już. Nie rozłączaj się! Ty oglądasz to. Ty to masz oglądać, jak to wygląda. Dobra. Miał być cały z czerwonego. Taki przeszklony. Taki z kebaba. Cały czerwony, będzie łatwe. Mm, i jeszcze brakuje mi jedna rzecz. To jeszcze to. No to mamy. No to tutaj będzie. No muszę to drzewo wyciąć.
Chyba jest ok, widzowie, więc możemy zacząć dalej. Jak mamy tutaj, to jeszcze czegoś tam. No dobra, więc miało to być, ma to być jakiś budynek. Posłuchajcie, zostawiajcie like i suby, bo wiem, że wiele osób bardzo chce mi pomagać. Mam wiele takich kolegów, więc <clears throat> lajkujcie mnie bardzo. Jakby co, proszę, żebyście pisali tylko pomysłowe komentarze. Oj, chyba mi coś tutaj.
Może coś fajnego, może to sobie to będzie następny odcinek.
My decydujemy na razie, bo na razie patrzę pod te łapeczki w górę, to powiem jedynie to. O, nie będzie, nie będziecie decydować.
Robimy kontrakt, to zbuduje lepsze coś.
No i jak chcecie filmy z Robloxa, ma być pod tym filmem dwadzieścia łapek w górę. Jezus, chyba się na bardzo namówiłem już na was, o tych łapkach w górę ciągle mówię. Zostawcie po prostu. Bo dzisiaj tak się staram na te filmy, bo dzisiaj chyba już następny wstawiam film. A, oj, pękło. Dobra, mój kolego, weź ty patrz na to, a ja będę budował. O Boże. Dobra, to mamy rozwalone. Miało to być taki mały domek przeszklony. Więc tutaj to, tutaj to i co to jest? Jezus Maria. Nie wyszło mi. Jedna rzecz mi nie wyszła. Jedna jedyna. Otóż tutaj nie ma. Aha. O, tak jest ładnie. Jak widzicie, bardzo fajnie to wygląda.
Oczywiście chyba... Albo widzowie, mam lepszy plan, bo tego zgubiłem. Więc mogę to zrobić w inny sposób i mogą mi się tam zmieścić bardzo fajne rzeczy. Oczywiście jeśli znacie te sposoby, to piszcie mi w komentarzach. Jeśli w ogóle mam je odblokowane. Bo ja sam nie wiem. A, koniec, dobra. A, dzisiejszy chyba filmik będzie jednak. Nie, nie będzie filmik chyba. Kto go znajdzie, to będzie miał szczęście po prostu. Jestem ciekawy, co mogę dać widzowie. Piszcie, w ogóle mówcie mi. Jakby, posłuchajcie, robię teraz dla was taki quiz. Jeśli e, o miniaturkę, jeśli będzie dwadzieścia lajków, miniaturki będą takiej słabej jakości. Jeśli będzie pięćdziesiąt lajków, będą lepszej jakości, średniej jakości. Jeśli będzie sto lajków, będą bardzo dobre, będą bardzo dobrej e, jakości. Jak będzie tysiąc lajków, ultra. E, co mówię?
Lepszych już nie będzie.
No, mój, mój kolega mówi, że lepszych ich już nie będzie, ale posłuchajcie. Ten dom ma wyglądać bardzo fajnie. O, Jezu, papieża. Ja, nieważne, ja bym chciał tutaj taki wielki obraz papieża nad głową. <laughs> Nie, nie myślicie to.
Taki może być.
No, mi się też podoba, ale lepszy by był jednak papieża. W sumie? Ej, jakbym tak się uparł. Co to jest za pies? To jest pies brunatny? Czy istnieje taki? Piszcie sobie w przeglądarce Google pies brunatny. Jestem ciekawy, czy taki istnieje. W sumie? No jakby istniał, to bym takiego już miał. No dobra. Tak tutaj będzie i tutaj dajmy tak. Z moim kolegą mi się bardzo fajnie nagrywa filmy. Patrzcie. Oj, chyba włączył kamerkę. Nie chcę chyba. Ha? Halo, jesteś?
Co się dzieje? Halo? Blokada. Ale na co blokada? Aha. To nagrywam. Halo? To będzie trzeba chyba nagrywać. To nagrywam dalej. No blokada, chłop. Fajnie. Dobra widzowie, na razie będzie samemu filmik, bo mam problem z zasięgiem. Teraz dzwonię, tak. Halo? Nie łapię. Halo, jesteś? No pytam. No niestety nie mógł, nie może wejść, ale no. Nie. Na razie nagram sam odcinek, a zaraz będę. Dobra, posłuchajcie widzowie. Nie będziecie na mnie chyba źli, jak będzie chwilowo sam odcinek. Będę sam nagrywał. Mam nadzieję, że nie. I tak mnie nie lubicie, bo wrzucę to po latach. Nie wiem, po co ja to nagrywam w ogóle. Ja tak się staram, szukam dwie godziny jednej, jednej minuty. To, co widzę, to dwa lajki na jednym filmie. Polubienia trzy albo dwa. Na moim filmie to się postaraliście z wyświetleniami, ale... No super. Kebaba chyba dadzą mi kiedyś. Jestem Ledzik! Mam nadzieję, że jakiś short dadzą o mnie. Hmm, nie wiem. O Boże.
Halo? Co? To włącz sobie kamerkę. Aha. A znasz hasło? A. To jutro sobie obejrzysz ten film. Mój kolega nie może rozmawiać z powodu braku neta u niego, bo jest taki słaby trochę. Przyznam jedynie, to dzisiaj będzie bez niego odcinek, taki mniejszy odcinek będzie. Trochę bez niego, był trochę, dziesięć minut z nim, więc to wam jedynie powiem, wystarczy. Nie, jutro może będzie kolejny odcinek. Nie wiem, jakbym. W sumie pewnie nie będzie. Hmm. Tak, widzowie, macie się postarać. Jak się nie postaracie, to wiecie, że mojego kolegi już nie będzie na YouTubie. A ja z nim bardzo lubię nagrywać. Mi się, to jest dla mnie przyjemność. Dobra, jest okej. O, no jak widzicie, cudownie ten domek. O, tutaj mamy magmowe drzwi. No i muszę wylosować teraz, jak wiecie, następną rzecz, więc losujemy. Niebieski i mogę tym co dziś teraz zbudować to, co chcę, więc bo ja mam to nazwane niebieski all, czyli mogę zbudować to, co chcę. Ja sobie zbuduję bardzo fajny dom, domek niebieski. Yy. O, to drzewo sobie zabiorę. Idę tutaj i zabiorę sobie teraz niebieski beton i jakieś niebieskie, o, te niebieskie drzwi, niebieskie szkło, em, niebieskie łóżko, niebieskie łóżko, wszystko mam. Oha, mogę, mogę mieć rozświetlone tym. Niebieskie łóżko, niebieskie łóżko.
E, poczekajcie. To i może wiecie, co zrobię? Zrobię jeszcze coś na dworze. No więc chyba mogę. Tylko niebieskiego, niebieski będzie tak z tyłu bardziej. Tutaj zbuduję sobie taki domek. No to lecimy. Tutaj. E, tutaj tak. E, tutaj tak. I tutaj tak. Więc teraz trzeba zrobić tak. Tu, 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 tu. I zrobimy tutaj po środku tak. Tutaj zrobimy tak. Domek ma tak wygląda. I żeby wyglądało to jeszcze, jeszcze ładniej. I to jest tylko prosty kominek. Teraz pora na upiększenie w środku. No, powinien jedynie to. Fajnie wygląda. Więc na razie... A! To nie wszystko jednak. Muszę zrobić coś widzowie, ale no. Wiecie, że jak buduję domek, to musi być do niego dojście. No. I muszę zbudować dojście, więc widzowie, to będzie bardzo ciężkie. No może nie takie ciężkie, bo to jest te, tym razem na płaskim terenie, ale że daleko to to prowadzić. Aha, to by było fajnie, jakbym zabrał tutaj. O. O. To, to tu. No najpierw się zajmiemy się jedną częścią. Jeśli Wam się podobają moje budowle, to zabierzcie lajka i suba wszystkie ze wszystkich odcinków. Bo wiecie, że ja się bardzo staram na te odcinki i się uczę różnych nowych budowli. Wygląda to tak. No to jedynie nie, yy, nie zmieści się, więc będzie trzeba dać. O. Wygląda to na razie. Pokój normalny, w sposób normalny. Oczywiście dom upiększany poprawkami, czyli moją jedną z ulubionych rzeczy. A może w sumie zrobię basen? Napiszcie, czy tamto drzewo z zeszłego odcinka też mi wam jest ładne, bo mi się bardzo podoba. Najpierw tą dywanem.
Takiego, jak widzicie, efekt domu wygląda tak. Wchodzimy do domu i dajemy tutaj taki dywanik ładny. A ja tu stoję. Dobra. Ładny, mi się podoba domek. Dla mnie moja ocena dziesięć na dziesięć. Łączenie też dziesięć na dziesięć. Jak widzicie, mamy tutaj rzeczy. O, o zapomniałem. Chyba że jeszcze żeby to wyglądało w ten sposób. Okej. Więc teraz, żeby zakryć to, widzowie, ten odcinek bardzo fajny jest. Dzisiaj zdążyłem zbudować ponad kilkanaście budowli na naszym serwerze. No, jak widzicie, na razie mam to skończone. Niebieski dział jest tutaj, czerwony jest tam, ale domy, drzewa są ładne. Na dzisiaj to koniec i mam nadzieję, że się odcinek podobał. Więc ja się z wami żegnam, zostawcie oczywiście lajka i suba. No i pa.